Witajcie kochani w kolejnym odcinku inspiracji i gadżetów. Tak, maj za nami, także no niestety. Ale dzięki temu mogę Wam pokazać kilka całkiem fajnych rzeczy, które bardzo cieszyły mnie w maju. I zaczynamy jak ostatnio co miesiąc od kolorowanki miesiąca. Tym razem o dziwo będzie to Zaczarowany Las. Tak, to jest jakby kolejna kolorowanka z serii tej, którą Wam pokazywałam ostatnim razem, czyli Tajemny Ogród, Zaczarowany Las i jest jeszcze Zaginiony Ocean, którego nie mam, ale którego on jakoś nie do końca mi odpowiada, bo jednak tych klimatów roślinnych jest tam mniej. No i już Wam zdradzę tajemnicę, że dotarła do mnie angielska wersja Tajemnego Ogrodu. I wiem, że pewnie za jakiś czas też kupię Zaczarowany Las w wersji tej angielskiej, bo jednak to wydanie jest dużo, dużo lepsze, ale o tym opowiem Wam przy okazji innego filmu, mam nadzieję. Także tak, mimo wszystko sięgnęłam po Zaczarowany Las. No i niesamowicie mi się spodobał. Zaczęłam od tego obrazka, który niestety mi poprzebijały kredki jakby przez to, że ja niestety dosyć mocno naciskam, to jest moja wada, ale nie potrafię się tego oduczyć. I zaczęłam od tego obrazka, który był nie aż tak bardzo szczegółowy, więc jego pokolorowanie zajęło mi stosunkowo mało czasu. Natomiast jest jeden, którego jeszcze nie dokończyłam. To jest ten obrazek, który nawet pokusiłam się o zrobienie tła po raz pierwszy. Jednakże no bardzo, bardzo mi się podobają te rysunki. Tutaj zużywamy bardzo dużo różnych odcieni właśnie zielonego, przez to, że tych liści jest tak dużo. Oczywiście nie musicie, to nie jest tak, że liście muszą być zielone, tak możecie puścić wodze fantazji i zrobić liście w każdym innym kolorze. Ja jednak tutaj zdecydowałam się na to, żeby one były zielone i tak się właśnie prezentuje ten rysunek. Następną mam ochotę zrobić tą ważkę, jak tylko skończę to. No ale to jeszcze chwilkę. Także tak, to była moja ulubiona kolorowanka w tym miesiącu, jednakże już teraz Wam powiem, że lepiej zamawiać sobie wersję chociażby angielską. Ona jest dużo droższa, ale jednak myślę, że jest tego warto. No ale dobra, już nie gadam o tym, bo zrobię Wam o tym osobny film, bo nie wszyscy są zainteresowani aż tak bardzo tematem kolorowanek. Druga sprawa to jest tak, jeżeli oglądaliście mój ostatni film, który powstał w ramach wyznań youtuberów, i to był tym razem film o gadżetach, to wiecie, że wróciłam do używania mojego Kindle. Tak, kupiłam sobie na niego takie fajne etui, ono było strasznie tanie i w ogóle byłam zdziwiona, naprawdę bardzo ładnie wygląda, jest takie eleganckie i w ogóle, no bardzo fajne.
No i ale nie o Kindlu będziemy mówić, bo o Kindlu opowiadałam Wam właśnie w tamtym filmie. Natomiast muszę Wam się przyznać do takiej mojej, jak to się mówi po angielsku, guilty pleasure, bo w tym miesiącu na tym Kindlu właśnie czytałam sobie, wróciłam do czytania serii o Gideonie, Crossie, czyli to jest kolejny jakby cykl erotyczny dla kur domowych, jak to się mówi, nieważne. Tak, ja kiedyś Wam opowiadałam o tej książce chyba w serii literatury na obcasach. Przeczytałam pierwszą część, zabierałam się za drugą, jak jeszcze nie było oficjalnego tłumaczenia, ale jakoś tak bardzo szybko przestałam, no i teraz właśnie wróciłam do czytania drugiej części. Mam w ogóle wszystkie części, włącznie z tą najnowszą, która pojawiła się całkiem niedawno, bodajże piątą, zarówno w wersji elektronicznej, czyli właśnie takiej na Kindle, jak i w wersji papierowej. Mam całą serię. Także, ale ja lubię właśnie, jak widzicie, tutaj sporo tych książek jest. Ja lubię mieć książki też takie normalne, fizyczne, bo to jednak zapach książki to jest coś, co... No ale do metra wygodniejszy jest Kindle i właśnie na nim czytałam sobie drugą część Crossa. No nie powiem, żeby to była książka najwyższych lotów, bo to nie o to chodzi chyba po prostu w tej książce. To nie jest tak, że to tam ma Bóg wie co się dziać, to ma być jak nie wiadomo jak ambitne. To jest typowo rozrywkowa książka napisana w jednym konkretnym celu, żeby wzbudzać konkretne emocje i tutaj nie ma co doszukiwać się jakiegoś drugiego dna moim zdaniem. Także bardzo przyjemna książka do czytania w metrze rano, kiedy mam te 20 minut niezagospodarowane na nic. Często mi się właśnie w zasadzie praktycznie codziennie zdarza, że sobie właśnie tego Crossa czytam i już jestem, no chyba z 2/3 przeczytałam. Tak, przeczytałam 70% książki. Także kończę ją i pewnie pozostałe też będę sobie właśnie jakoś tak na spokojnie czytać. Jeżeli chodzi o zapach, to tym razem nie pokażę Wam żadnej świeczki. Natomiast pokażę Wam może nie tyle zapach, co produkt, który mi się bardzo dobrze sprawdził. I to są patyczki zapachowe z Airwicka. Ja przy okazji zamówienia z Tesco, one były jakoś w promocji i kosztowały wtedy około 12 zł. Zamówiłam właśnie dwa opakowania. Tutaj akurat jest tajemniczy ogród, tak? Nie, to jest zapach tajemniczych ogrodów z dzieciństwa, przepraszam. Natomiast w łazience stoi już taki o zapachu świeżego prania. No i on jest fantastyczny, on jest super intensywny, w ogóle sam fakt tych kuleczek, które tutaj się tak przemieszczają i tak grzechoczą, jak pewnie słyszycie, one no po prostu ładnie to wygląda, tak? Mnie się forma taka tych patyczków bardzo, bardzo podoba.
No i jak dla mnie jest to produkt naprawdę całkiem przyzwoitej jakości w stosunku do ceny, bo ten zapach jest intensywny, długo się utrzymuje i no stoi już jakiś czas, jeszcze całkiem sporo tego olejku tam w środku jest, także jeżeli traficie na nie gdzieś na promocji, bo może za 20 zł to bym ich nie kupowała, ale jeżeli będą właśnie na promocji, to ja serdecznie polecam. Z rzeczy takich troszeczkę powiedzmy elektronicznych trzymam właśnie telefon, bo od czasu do czasu zdarza mi się coś, jakąś gierkę popykać na telefonie. Przeważnie to jest jeden rodzaj gier, czyli coś typu Candy Crush i tego typu sprawy, gdzie przesuwamy sobie właśnie jakieś takie klocki, żeby utworzyć jedną linię, dzięki temu ona się kasuje, wiecie, o co chodzi. No i tym razem właśnie jest to Harvest Swap. Tutaj, jak możecie zauważyć, przesuwamy sobie różnego rodzaju owoce i warzywa, przechodzimy przez kolejne etapy i pomagamy tej naszej pani gospodyni z różnymi rzeczami. Ona tam czasami musi uzbierać gwoździe, bo jej się stodoła rozwala, czasami musi upiec ciasto, na przykład szarlotkę na jakiś konkurs u nich na wsi i wtedy zbieramy jej mąkę, masło i jabłka. No, różne śmieszne takie rzeczy. To jest taka, wiecie, no nic wielkiego, ale też pozwala się odprężyć od czasu do czasu, na przykład wieczorem tuż przed snem sobie lubię właśnie tak troszeczkę poprzesuwać te różne owoce i warzywa i tak po prostu odmurzyć. To jest to po prostu całkiem przyjemne, tak więc mnie ostatnio wciągnął mocno Harvest Swap. Jeżeli jeszcze tego nie znacie, to ja Wam serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o muzykę, no to nie mogło być inaczej w tym miesiącu. To jest piosenka, o której wszyscy mówią. To jest piosenka, która uważam, że będzie hitem lata. Najlepszy na świecie Justin Timberlake i jego najnowsza piosenka Can't Stop the Feeling, która jest, z tego co ja kojarzę, piosenką do jednej z najnowszych animacji DreamWorks, czyli do Trolli. Trolle pewnie będą u nas dostępne jakoś na jesień, ale piosenka już jest, oni też byli w Cannes, w związku z tym no jest fenomenalna, naładowuje pozytywną energią. To jest taka piosenka, która po prostu jak się usłyszy, to aż się tupie nogą. To jest... Wow. Ja nie mam słów, żeby wyrazić, jak bardzo mi się ta piosenka podoba. I wiem, że nie tylko mnie. Podejrzewam, że będzie z nią tak jak i z większością piosenek, które są właśnie tak fajne i tak popularne, że będzie po prostu grana zbyt często, bardzo szybko się nam przeje. No trudno, ale na razie jestem nią absolutnie zachwycona. Byłam nią absolutnie zachwycona już od razu 6 maja, jak tylko się pojawiła i do tej pory słucham jej non-stop. Więc sama się przyczyniam do tego, że mi się przeje troszeczkę. No ale nieważne. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście, w co wątpię, to ja gorąco polecam, bo naprawdę piosenka jest rewelacyjna, letnia, no super. I na koniec film. Film, który to nie jest nic nowego, bo o tym filmie było głośno jakiś czas temu. Natomiast ja wtedy nie miałam za bardzo okazji go obejrzeć i to jest film o Amy Winehouse.
Taki biograficzny, pozwala w bardzo dużym stopniu zrozumieć postać, jaką była AMY. Może nie w 100%, bo jaka jest stuprocentowa prawda, tego nikt nie wie, ale ja jako osoba, która nie miała zbyt dużej styczności z tą artystką, znałam kilka jej piosenek i no jakby te, które znałam, to mi się podobały, ale nie byłam nigdy jakąś fanatyczką, jeżeli o nią chodzi, nie znałam żadnych epizodów z jej życia. Kiedy umarła, no to dla mnie była kolejną osobą, taki stereotypowy po prostu obraz w mojej głowie, czyli ja kolejny zaćpany artysta, któremu się przewróciło w głowie. A myślę, że nie do końca tak było, bo po prostu ten film pokazuje, że AMY była postacią dosyć tragiczną, że ona wpadła w sidła tego całego świata i nie umiała się z tego wyplątać i dlatego ten koniec był taki, jaki był. Film dla mnie fantastyczny, jeżeli jeszcze jakimś cudem go nie widzieliście, tak jak ja, to ja serdecznie polecam, bo naprawdę jest to bardzo dobre kino i no też pomaga zrozumieć. No, mnie się w każdym razie bardzo, bardzo podobał. Dobrze, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje inspiracje i gadżety w tym miesiącu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać, co Was cieszyło. Czy też zakręciła Wami piosenka Justina Timberlake'a, może byliście na jakimś ciekawym filmie w kinie. Zostawcie mi to wszystko w komentarzach, ja zawsze bardzo chętnie te komentarze czytam. I oczywiście łapki w górę, jeżeli inspiracje i gadżety Wam się podobały. Na dole znajdziecie spis wszystkich rzeczy, o których mówiłam, a także jeżeli jest to możliwe, to linki. Są tam też odnośniki do moich mediów społecznościowych, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco do tego zachęcam, bo wtedy będziecie z wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!